Mało kto wie, że Polska jako naród wybrany była truta jako pierwszy z nielicznych narodów zaraz obok serbskiego.
Około pół roku temu wybudowaliśmy nasze pierwsze działo orgonowe oraz udokumentowaliśmy proces jego powstawania, jak i również efekty pomiarów, które pokazały, jak znaczący wpływ miało wykonanie tego działa na poziom stężenia chemtrails w naszej okolicy. Jednak jako że nasza misja sięga daleko poza granice naszego kraju, właściwie to naszą misją jest oświecenie wszystkich ludzi, więc interesują nas również inne narodowości. No i wspomnieliśmy oczywiście o sytuacji narodu serbskiego, na którym mafia medyczna wspólnie z rządem Stanów Zjednoczonych również zacisnęła swoje ręce. No i Belgrad został nie tyle spryskany, co wręcz zbombardowany w niedalekiej przeszłości. Zatem postanowiliśmy zrobić ukłon w stronę narodu serbskiego, pojechać do Belgradu, a następnie skonstruować i umieścić tam kolejne działo orgonowe, które pozwoliłoby mieszkańcom tego pięknego miasta troszeczkę odetchnąć i chociaż minimalnie polepszyć sytuację związaną z tym właśnie na terenie tego kraju.
No jak widać, jesteśmy już w Belgradzie i nawet tutaj rząd amerykański yy, śledził nas i wysłał za nami opryski chemtrails, jak widać. Już tam lecą samoloty i nawet yy, nie to jest najgorsze, ale próbuje nas zastraszyć. Na przykład odcinają nam, odcinając nam wodę i prąd, co zaraz wam pokażemy. No i Państwo zobaczą, no. Nie możemy łyżek umyć nawet. Nie mówiąc już o sobie. Prądu też nie ma. A nie. Prąd jest. Mimo wszystkich przeciwności losu i jawnych gróźb nie poddamy się i zbudujemy to działo orgonowe. Tutaj, w Serbii.
W ramach dobrej woli i próby legalizacji naszy, naszych działań, zwłaszcza poza granicami kraju, a zwłaszcza poza granicami Unii Europejskiej, podejmiemy próbę rozmowy z przedstawicielami parlamentu serbskiego w celu po prostu legalizacji ustawienia naszego działa orgonowego na terenie Serbii.
No nie udało się niestety.
Szanowni Państwo, jak już kolega Konrad powiedział, nasze negocjacje zakończyły się niepowodzeniem. Jak widać, rząd amerykański dalej wywiera bardzo silny wpływ na serbskie władze, jednak my się nie poddajemy. Przygotowujemy się właśnie finansowo do skompletowania wszystkich składników potrzebnych do skonstruowania naszego działa orgonowego. Udamy się zaraz do naszej kwatery, a następnie poszukamy potrzebnych składników i zbudujemy nasze działo mimo wszystko.
Najszybszy bankomat na świecie.
W ramach przechytrzenia, przechytrzenia rządu amerykańskiego udajemy się na zakupy związane z e, działem orgonowym, które postawimy oczywiście w Belgradzie, ale na owe zakupy udajemy się już w Budapeszcie. A to dlatego, żeby zmienić rząd w kwestii tego, gdzie mamy zamiar zrobić zakupy, ponieważ drakońska ustawa dotycząca możliwości zakupu dwóch z trzech potrzebnych nam do tego e, materiałów, która obowiązuje w Polsce, nie obowiązuje właśnie na Węgrzech. Może myślał, że jesteśmy terrorystami. Jesteśmy ekoterrorystami!
Szanowni Państwo, jak widać, zakupiliśmy niezbędne elementy do skonstruowania naszego działa orgonowego. Ochrona kilkukrotnie chciała nas wyrzucić, ale udało nam się jakoś.
No między innymi dlatego nie mamy nic nagrane, bo
Tak, to jest właśnie powód, dlaczego nie mamy żadnych ujęć ze sklepu. Nie, po prostu nie można było nagrywać, ochrona cały czas się na nas patrzyła.
tam patrzyła, zatrzymali nas normalnie i, i tłumaczył coś na telefonie, ale to agentura, agentura to głąby, nikt normalny nie idzie zostać agentem, kurwa, języków nie umieją.
Zatrzymali nas i w ogóle... Tak, ale nie znali języka angielskiego, więc...
Zdenerwowałem się, przepraszam.
No witam, jesteśmy właśnie w Belgradzie. Teraz będziemy konstruować nasze działo. Jak widzimy, są tutaj standardowe y, komponenty, takie jak kryształy, opiłki metali, rury miedziane, bardzo dobry gips, piła do pocięcia rur, wiadro i do wymieszania gipsu takie coś.
Teraz właśnie przygotowujemy się do y, spisania kartki z dobrymi intencjami.
To, co lubię najbardziej. To jest to, co lubię najbardziej, ciąć rury na działo orgonowe. No i tak.
Teraz oczywiście musimy stworzyć masę orgonową. W tym celu nasypiemy i rozrobimy gips w naszym wiadrze.
Więc ej, rozlewasz tylko. Dobra, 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 Łukasz. O.
Żeby gips nie był tylko zwykłym gipsem, tylko masą orgonową, musimy do tego dodać oczywiście opiłki metalu oraz kryształy, co zamierzam właśnie teraz uczynić. Nadeszła pora, aby dokończyć tworzenie działa orgonowego poprzez umieszczenie w nim kartki z naszymi intencjami. Naszymi intencjami jest oczywiście poprawa sytuacji narodu serbskiego oraz domknięcie wszystkich niedokończonych spraw. Tak jak poprzednio, trzeba zgnieść kartkę z intencjami o serce, a następnie umieścić ją wewnątrz masy orgonowej. No i na koniec oczywiście jakoś te opary z chemtrails muszą zostać wchłonięte, więc należy umiejscowić rury wewnątrz masy orgonowej. Mamy nadzieję, że działo, które skonstruowaliśmy, pomoże w spełnieniu naszych intencji.
Mamy nadzieję, że od dnia dzisiejszego naród serbski będzie mógł się cieszyć zdrowiem, wolnością i nie żyć w strachu jak dotychczas.
Szanowni Państwo, rozstawiamy właśnie działo orgonowe. Jesteśmy chronieni. Cały Belgrad w tym momencie z pewnością odetchnie i przestanie być w aż tak dużym stopniu przynajmniej wyniszczany przez mafię medyczną i chemtrails. Proszę tylko spojrzeć na tę piękną panoramę.
Zapewne zastanawiają się Państwo, co robimy poza belgradzką metropolią. Otóż wpadliśmy na pomysł, aby na horyzoncie ustawić nasz azymut i pojechać wprost do wielkich kominów świadczących o tym, że dostaniemy się do starych, opuszczonych niemieckich magazynów z czasów drugiej wojny światowej, w których to obecność ludzka jest naprawdę znikoma i będziemy mogli postawić tu nasze działo orgonowe, które spokojnie, naturalnie będzie sobie działać, czyścić powietrze, zanim ono jeszcze zdąży dostać się do Belgradu i dzięki temu pomożemy mieszkańcom tego przepięknego miasta żyć spokojnie i zdrowie. Ogółem widzą Państwo, przeszłość, zła przeszłość, to nie warto zwracać uwagi. To jest pozostałość po prostu po tych wszelkich bombardowaniach, wojnie. Nie należy się przejmować, nie należy tego pokazywać. Nie pokazuj tego.